Witajcie na kanale V-Rider. Dzisiaj postanowiłem dla Was zmontować materiał wideo składający się z różnych zlepków sytuacji na drodze, które miały miejsce podczas mojego pierwszego sezonu na motocyklu. Podzielę się z Wami moimi uwagami i spostrzeżeniami. Mam nadzieję, że będą one szczególnie przydatne dla osób początkujących, bo nie ma nic lepszego niż przekonać się, co może się wydarzyć na drodze, nie zawsze na swojej skórze. Tak więc ruszamy w drogę i zapraszam Was do oglądania. Spiesz się powoli. To moja pierwsza uwaga dla początkujących motocyklistów. Tutaj macie przykład, gdzie popełniłem błąd. Widziałem ten autobus z daleka, widziałem, że włączył kierunkowskaz, jednak uznałem, że poczeka, a ja zdążę go wyminąć. Tak się nie stało i musiałem awaryjnie hamować w połowie tej długości tego autobusu. Tak więc jeśli widzicie autobus wyjeżdżający z wysepki, polecam Wam upewnić się, co kierowca chce zrobić i nie spieszyć się, bo zawsze zdążycie go wyminąć. Przeciskanie się między samochodami w mieście, kiedy widzimy korek. Myślę, że największą zaletą jazdy na motocyklu w mieście jest właśnie możliwość omijania korków w różny sposób, a w tym przeciskania się właśnie pomiędzy stojącymi pojazdami. I osobiście uważam, że kultura kierowców w mieście, w mieście takim jak Wrocław, jest naprawdę na wysokim poziomie i niewielki odsetek kierowców nie zwraca uwagi na motocyklistów, a jeszcze mniejsza grupa po prostu zachowuje się na drodze w sposób chamski. I chociaż w tych fragmentach wideo, które teraz oglądacie, nie znajdziecie żadnej nieczystej sytuacji, na szczęście za każdym razem, kiedy ja jeździłem, nic złego się nie wydarzyło, to tutaj chciałbym jednak wyczulić szczególnie tych początkujących motocyklistów. Pamiętajcie, że słabo nas czasem widać w lusterku i ktoś może się zagapić albo po prostu w nie nie zerknąć, tak więc taka najniebezpieczniejsza według mnie sytuacja, która się może zdarzyć w korku, kiedy się przeciskamy na przykład środkiem, to kierowca, który nagle zmienia pas, a my środkiem lecimy z nieco wyższą prędkością. No i nie ukrywam, że wyhamowanie w takiej sytuacji stanowi szczególnie dla początkującego pewien problem, bo nie uciekniemy sobie często na prawo, nie uciekniemy sobie na lewo, tak więc jeśli jedziecie środkiem, no to zalecam zachowanie szczególnej ostrożności i nie wściekajcie się na tych, którzy nie zjeżdżają, po prostu tacy są. Podwójna ciągła i korek. Jest to jeden z tych punktów na drodze, który najbardziej chyba kusi motocyklistę i zastanawia się, co zrobić. Chociaż ostatnio usłyszałem, że właśnie to miejsce pomiędzy dwoma liniami to jest miejsce wyznaczone do jazdy na motocyklu. Dajcie znać, co wy robicie w takich sytuacjach. O tym mało kto mówi, więc ja postanowiłem, że wspomnę. Nie ma nic gorszego według mnie dla motocyklisty, jak stanie na zamkniętym przejeździe kolejowym w temperaturze plus trzydziestu stopni, a tego niestety nie ominiecie. No i druga rzecz, pamiętajcie, że wiele przejazdów kolejowych we Wrocławiu jest mocno okamerowanych I przejeżdżajcie dopiero kiedy rogatki podniosą się i lampy przestaną świecić, bo za to grozi naprawdę srogi mandat. Remonty na drogach. Tutaj tylko taka moja mała uwaga dla początkujących motocyklistów. Zwracajcie uwagę, gdzie są prace drogowe, bo często zdarza się, że kiedy zakończą te prace, zostaje żwirek, piach i pył, na którym łatwo można się wyłożyć. Tak więc zwracajcie uwagę na drogę. Zmyłka kierowcy. Uważajcie na kierunkowskazy. Czasem zakładamy, że skoro kierunkowskaz mamy w lewo, kierowca skręci w lewo, a nieoczekiwanie kierowca skręca w prawo. Tak więc na to zwracajcie szczególną uwagę, kiedy jeździcie na motocyklu. I kolejna sytuacja, która mnie zaskoczyła, tym razem nie kierunkowskaz, a światło. Czerwone nie zawsze oznacza, że trzeba stać. Tą sytuację już pokazywałem na jednym z shortsów. Zobaczcie, zatrzymuję się na skrzyżowaniu, czerwone światło, zakładałem, że to światło jest tutaj długo. No i de facto miałem rację, aczkolwiek zwróćcie uwagę, że kierowca przede mną stwierdził, że na tym czerwonym świetle, które już się świeciło dłuższy czas, można również przejechać.
No mi.
Spadające drzewo na samochód. Tego się nie spodziewałem i potraktujcie to trochę bardziej jako ciekawostkę.
Ulala, jaka niespodzianka.
Wracałem któregoś dnia z pracy i zobaczyłem taki obrazek. Nie jest to miejsce parkingowe, tak więc kierowca musiał mieć wyjątkowego pecha, bo prawdopodobnie podczas stania w korku albo po prostu podczas jazdy musiała się złamać gałąź, która wleciała w jego samochód. Naprawdę współczuję. Jedna z gorszych sytuacji na drodze, zarówno dla motocyklisty początkującego, jak i tego bardziej zaawansowanego, to samochód wyjeżdżający z prawej lub też z lewej strony. I tutaj zobaczcie, ten motocyklista miał doświadczenie i na szczęście udało mu się ominąć ten wyjeżdżający samochód, ale takich sytuacji możecie się spodziewać na drogach.
Czują wrażenia trzy tygodnie po.
Piesi w okolicy przejść dla pieszych. Na to zalecam szczególnie zwracać uwagę, bo ta sytuacja kilka razy mnie zaskoczyła. Czasem widzimy pieszego, który wydaje się, że porusza się w linii prostej i będzie szedł chodnikiem. Nagle jednak postanawia wyjść na pasy tuż przed waszymi kołami. To jest sytuacja, która zdarzała mi się wielokrotnie, tak więc postanowiłem o niej dla was wspomnieć.
Ciekawe, czy to będzie słychać.
Osobiście uważam, że jazda na motocyklu, przynajmniej dla mnie, jest jedną z przyjemniejszych rzeczy w życiu, więc jeśli zastanawiacie się również, czy motocykl jest czymś dla was, zachęcam was do próbowania. I pamiętajcie, jazda na motocyklu ma sprawiać przyjemność i każdemu życzę, żeby mógł jeździć jak najdłużej. Dlatego uważajcie na siebie i jeśli macie jakieś ciekawe sytuacje, które chcecie opowiedzieć, śmiało zostawcie komentarz albo podsyłajcie do mnie materiały wideo. Być może coś zmontuję i pokażę również na tym kanale.